Chłop mi wybrał tą z grejpfrutem, więc robię tą. Także fajne one są, bo są właśnie zapakowane każda w osobną saszetkę. Jest to bardzo fajne. Także wrzucam i zalewam. Okej, umyłam twarz i wydaje się mega gładziutko, chociaż trochę mi się lepi, co mi się nie podoba. Dobrze, dzisiaj mamy dziewiętnastego grudnia, więc otwieram z Wami kalendarz adwentowy z czekoladką. Taka bombka. No nie no, znowu mi spadło. Ale zjadam od razu. Nawet wczorajszej nie zjadłam. I próbuję herbatę. W ogóle ma dziwny zapach. Nie wiem, ja to chyba nie czuję smaku. Chociaż czekoladkę słodką czułam, ale... Ale tą herbatę tak średnio czuję. Aczkolwiek wiem, że te herbatki generalnie są dobre, bo znałam je po prostu wcześniej. Tylko teraz jakoś nie czuję ich smaku. Nie wiem dlaczego. Dobrze, jest niedziela. Dzisiaj miałam totalnie, totalnie leniwy dzień. Nie maluję się już w ogóle dzisiaj, bo to po prostu nie ma sensu dziś. O, już się przestała trochę kleić. Nie ma to po prostu już dzisiaj sensu. Zabieram się trochę za przepisywanie notatek, ponieważ nie chcę ich wieść na święta do domu. Nie mam zamiaru z tym w ogóle tam siedzieć, więc chcę jak najwięcej przepisać dzisiaj. Oprócz tego jutro mam ostatni kolokwium przed świętami, więc muszę sobie poczytać notatki, żeby coś sobie utrwalić. No i w sumie e, nic poza tym na razie e, nie mam w planach, także idę się zająć przepisywaniem notatek, pooglądam jeszcze trochę YouTube'a i zjem sobie dzienną porcję moich orzeszków. Wczoraj zjadłam osiem orzeszków, dzisiaj też zjem osiem, każdego po jednym rodzaju, razy dwa jakby. Czyli mamy dwa nerkowce, dwa laskowe, dwa włoskie i, i dwa migdały. Mam już tutaj.
I najlepiej smakują mi z tych migdały i nerkowce. Najmniej włoskie, więc zacznę od nich. Zamykam i się z Wami żegnam na ten moment. Wczorajszej czekoladki nie zjadłam, ale Wam pokazywałam, to był ten Mikołaj, który mi wypadł, a siedemnastki to ja w ogóle nie otworzyłam i teraz się zorientowałam, tutaj był bałwanek. Kanapki jeszcze trochę na ciepło. Pieczarki były podsmażone na masełku z pieprzem i solą. I tu mam bułkę po prostu, a tu mam bułkę z bieluchem. Więc próbuję i testuję, nie mam pojęcia, jakie to będzie połączenie, ale tak sobie wymyśliłam, żeby zużyć pieczarki. Tost z pieczarkami też totalnie wymiata. Tutaj jest ser żółty i szynka. Pychotka, jak zapiekanka. Hejka, mamy dzisiaj dwudziestego grudnia i ja niedługo wychodzę na uczelnię. Założę sobie kolczyki. Jak widzicie, jeszcze trochę przyswajam wiedzy, ponieważ dzisiaj mam kolokwium, ostatni przed świętami. Generalnie każdy, z kim rozmawiam, ma zdalne te dwa dni, ale moja uczelnia nie. Tak więc dziś i jutro jeszcze idę na uczelnię, na zajęcia. No i dopiero od środy mam wolne. W ogóle kompletnie nie czuję jeszcze klimatu świąt. Nie wiem, czy to wynika przez brak śniegu i beznadziejną pogodę za oknem. Jeszcze w ogóle przed chwilą sprawdziłam, <clears throat> to Wigilia i święta zapowiadają się z deszczem, także ekstra. No, czy wynika to, nie wiem, z braku ozdób, ubierania choinki. No ale jak na razie tych świąt nie czuję.
<sighs> Także szkoda. No i ogólnie to mega mi się nie chce. Wstałam dwadzieścia minut później niż planowałam, ale na spokojnie się wyrobię, z tym, że po prostu mam taki... No po prostu nie chce mi się, mam jedne tylko zajęcia, e, ale w sumie jestem wypoczęta i wyspana, tylko po prostu mam taką niemoc i troszeczkę stresuję się w sumie tym kolokwium, bo przeczytałam te maria-, materiały wczoraj dwa razy, zaraz mam zamiar przeczytać jeszcze ze dwa. E, no i nie wiem, jak uda mi się napisać to kolokwium. Niestety wyników nie będę miała od razu, przez to nie będę mogła jeszcze być taka spokojna. E, ale już na jutro nie będę musiała się niczego uczyć, e, więc mm, plan jest taki, że dzisiaj myję włosy i raczej zrobię peeling skóry głowy, helatowanie i mycie oczyszczające, e, bo akurat mi się przyda taki reset, e, a po prostu następnym razem najprawdopodobniej będę już u siebie w mieście, w domu, <laughs> gdy będę je myła, bo włosy myję co dwa dni, e, więc e, teraz właśnie wypadałoby im zrobić peeling skóry głowy i takie oczyszczanie. Więc taki jest plan. Oprócz tego wieczorem oglądam M jak Miłość, to mi jeszcze zostało. Już dawno temu przestałam oglądać Barwy Szczęścia, więc, e, wieczorem M jak Miłość i jeszcze w planach, e, mamy pooglądać serial z chłopakiem. Także takie plany na dzisiaj. Już dzi-, dzisiaj dzień będzie luźniejszy, e, jak, e, wrócę z uczelni, ale planuję w ogóle też chyba najprawdopodobniej pojechać do Lidla po jakieś pieczywo. Bo generalnie, no tak jak mówiłam, mam blisko stokrotkę, ale średnio ją lubię, więc z racji tego, że dzisiaj wcześniej kończę i mam możliwość od razu pojechać właśnie do Lidla, to chyba się wybiorę tam po pieczywo. Także ja w ogóle siedzę jeszcze w spodniach od piżamy, e, ale już mam, e, bluzę, to jest bluza, w której idę, więc jeszcze trochę poczytam, ubiorę się w pełni, e, i niedługo będę wychodziła na uczelnię i odezwę się do Was później. A tak w ogóle jeszcze mi się przypomniało, to, e, dzisiaj po raz kolejny, e, robiłam brwi na to mydełko Lash Brow i generalnie muszę się nauczyć pracować z tego typu produktem, bo nigdy wcześniej nie miałam mydełka do brwi. E, pierwszy raz był trochę słaby, generalnie wyczesałam tutaj te brwi, ale były one krzywe, więc je trochę poprzycinałam. Później już były równe. E, no i pierwszym razem pomalowałam je pomadą po wyczesaniu, mm, mydełkiem, co nie było chyba zbyt dobrym pomysłem, ale jeszcze będę próbowała. E, no i wyglądało to tak średnio. Kolejne razy już, e, były z użyciem mydełka i, e, cienia. Po prostu wypełniłam, e, kształt cieniem, e, i takim cieniutkim pędzelkiem.
E, I dzisiaj zrobiłam tak samo, ale jakoś bardziej się przyłożyłam, już wiedziałam jakby co zrobić, żeby nie popełnić poprzednich błędów i uważam, że dzisiejsze brwi wyszły mi naprawdę ładnie. Jakby porównując wszystkie poprzednie stylizacje ich z użyciem mydełka, to te wyszły mi najładniej i jestem z nich na razie bardzo zadowolona. Generalnie robię tak, że no troszeczkę kolejność makijażu się zmienia, więc najpierw nakładam sobie po prostu krem nawilżający, tak jak zawsze, na całą buzię i później wykonuję już brwi, więc nakładam mydełko e, taką wyczeską, e, właśnie je ładnie stylizuję, wyczesuję na początku tak do góry, tutaj troszeczkę już po ukosie, e, no i nadaję sobie kształt. Następnie wypełniam je właśnie cieniem, e, akurat cieniem z paletki do oczu, mm, ale jest spoko, e, takim cienkim pędzelkiem, a na sam koniec e, po prostu e, wyrównuję je korektorem przy pomocy takiego, no i teraz nie znajdę, a tutaj leży, przy pomocy takiego e, cienkiego, płaskiego pędzelka po prostu wyrównuję sobie tutaj e, kontur mm, korektorem. I tak to wygląda, więc e, od kilku dni, odkąd mam to mydełko, właśnie w ten sposób wykonuję brwi i z tych jestem najbardziej zadowolona jak do tej pory. Dajcie znać, co myślicie i jak wy stylizujecie swoje brwi. Pięknie wyszło słoneczko, śniegu nie ma w ogóle, ale jest tak mroźno. W ogóle powiem Wam, że jest jedenasta dwadzieścia, a jestem już po zajęciach, e, ponieważ napisałyśmy kolokwium i pani nas puściła, bo przyszła do nas inna pani na zastępstwo. E, I po prostu napisałyśmy kolokwium, minął określony czas i zostałyśmy wypuszczone. Jeśli chodzi o <laughs> kolokwium, to nie jestem pewna, jak mi poszło, aczkolwiek jestem dobrej myśli, e, ponieważ troszeczkę pomogło mi to, co przeczytałam te materiały, ale nie wiem jak bardzo. Także spodziewam się wszystkiego, no ale tak jak mówię, e, jestem dobrej myśli. No i tak jak było w planach, zmierzam do sklepu, e, tylko po prostu <laughs> znowu zmieniłam sklep i wcale nie idę do Lidla, tylko idę znowu do Biedronki, więc właśnie sobie zmierzam. Teraz jest fajnie, bo często właśnie po zajęciach jeździłam do sklepu, a nie brałam ze sobą siatki, bo wpadałam na ten pomysł tak nagle. A teraz z racji tego, że mam taką dużą torbę, to nie muszę mieć dodatkowej torby na zakupy, tylko pomieszczę je w tej torbie. Także bardzo fajnie, duży plus. Ja już zaraz dotrę do Biedronki, także się rozłączam i w domu Wam pokażę, co kupiłam, ale będą to zakupy spożywcze.
Okej, ja już wróciłam do domu. E, po drodze miałam przygodę, więc może zacznę od tego i zaraz Wam pokażę haul e, zakupowy spożywczy, ale to za moment. W ogóle czym ta bluzka tu leży? Nie wiem. Dobrze, e, słuchajcie, oprócz tego, że poszłam do Biedronki, to poszłam też do Lidla, a później jeszcze zawędrowałam do Pepco, ponieważ stwierdziłam, że okej, robię pierniczki, ale nie mam foremek. Generalnie nie mam też wałka, ale zastąpię go po prostu szklaną butelką. No natomiast e, bez foremek to trochę, trochę słabo. E, no jedyne, co bym mogła zrobić, to powycinać albo od szklanki, albo od kieliszka i by były zwykłymi kółkami, małymi lub dużymi, raczej wiel- większymi niż małymi. E, no ale wolałam jakiś inny kształt, więc <laughs> zaczęłam ogarniać e, po prostu mm, foremki, czy właśnie ciocia i wujek jakieś mają. I najprawdopodobniej mają, ale teraz się narobił taki problem, że przepis na pierniczki, które mam jedne, nie wymaga ani wałka, ani foremek. Natomiast wyciska się go z takiego rękawa cukierniczego, który mogłabym zastąpić woreczkiem. Ale no te pierniczki właśnie będą tak czy tak okrągłe i w sumie sugerowałam się tym przepisem, bo one są jakby gotowe od razu do pieczenia i są miękkie i dobre. Zależy mi, żeby właśnie pierniczki, które zrobię, były miękkie i te, które robiłam rok temu, były super, były świetne i były mega pyszne. Z tym, że one musiały, w sensie ciasto musiało leżeć dziesięć godzin w lodówce. No to jest sporo, bo chciałam zrobić dzisiaj te pierniczki ze względu na to, że e, po prostu mam czas. Więc e, zaczęłam szukać przepisu na pierniczki bez leżakowania, ale miękkie. No i udało mi się znaleźć kilka przepisów, które brzmią naprawdę spoko, tak jakby miały te pierniczki wyjść dobrze. E, natomiast e, tam są inne przepisy. I o ile prawie wszystko mam, to nie mam wystarczającej ilości jajek, bo mam tylko dwa, a do tych właśnie pierniczków wylewanych z rękawa cukierniczego nie było potrzebnych w ogóle. E, więc nie wiem, czy nie będę musiała się wraz wybrać do sklepu właśnie po, po jakieś e, jajka jeszcze. I wtedy trochę jeszcze bym chyba dokupiła mąki. Także muszę poczekać na info, czy będę miała foremki, czy nie. I jak się tego dowiem, to wtedy ogarnę sobie więcej mąki i, i jajka i wtedy będę miała pierniczki gotowe do zrobienia dzisiaj bez leżakowania i mam nadzieję, że wyjdą miękkie na tej zasadzie. A teraz przechodząc do, z powrotem do zakupów, to właśnie do Pepco szłam po foremki, ale ich nie było.
E, więc no niestety trudno. I tak, może się usadzę trochę inaczej, żeby było widać właśnie <laughs> białe tło. E, no i tak, słuchajcie, mm, w Pepco wzięłam sobie taki mały pojemnik, a on ma sześćset mililitrów i ja go wzięłam z myślą na cukier, e, i jest on właśnie z przykrywką. Nie jest to cukiernica, będzie to po prostu mój pojemnik na cukier, którego będę sypała bezpośrednio, e, go do kawy czy herbaty. Mm, natomiast właśnie brakowało mi takiego pojemniczka i on był w Pepco za cztery złote. E, następnie w ogóle w-, zobaczyłam w Pepco, albo nie, co innego. E, następnie wzięłam taki pojemnik, właściwie to są trzy, ten jest największy i on ma tysiąc osiemset pięćdziesiąt mililitrów, mniejszy ma tysiąc sto pięćdziesiąt mililitrów, a najmniejszy ma pięćset sześćdziesiąt mililitrów. I to są właśnie takie kwadraty, tutaj jak widzicie mają taki motyw liści, ja wybrałam kolor szary i właśnie wzięłam z myślą, żeby spakować tutaj pierniczki i zawieźć je do domu, e, bo, e, nie mam niczego takiego, e, żadnego pojemniczka, żeby móc je przetransportować, a nie chciałabym, żeby mi się zepsuły, jak będą ładne, miejmy nadzieję. E, no i oprócz tego właśnie na półce w Pepco zobaczyłam coś z nowej oferty i jak ja to zobaczyłam, to stwierdziłam, że tak mi się podoba. Już kiedyś mi coś, mi się coś takiego podobało, ale tutaj nawet cena była spoczka, spoczko. E, i jest to taki pojemnik, on jest taki milutki, coś niby a la welur, mm, z taką przepiękną tasiemką kokardką. I to jest wersja mniejsza, mm, kolor taki pudrowy-różowy. I najpierw zobaczyłam ten kolor pudrowo-różowy, za nim stał kolor beżowy i pomyślałam, hmm, kurczę, fajnie by było, jakby były czarne. No i rozejrzałam się i faktycznie obok na półce stały też wersje czarne. No i nie wiedziałam się, nie wiedziałam, e, jaki wybrać, długo, długo, e, się zastanawiałam. No i finalnie wrócił do domu ze mną mniejszy pojemnik koloru pudrowego różu, mniejszy pojemnik czarny i większy pojemnik również czarny. Jakby ten jest mniej więcej takiej wielkości, a ten mały w tego się mieści. No i, e, wzięłam wszystkie trzy.
Ten
Wzięłam właśnie z myślą na razie o scrunchies, ponieważ ze względu na to, że jest jasny i ma jasną podszewkę, to nie będę tu trzymała żadnych kosmetyków, żeby mi się nie pobrudził. I na razie mam po prostu tutaj gumki do włosów. Mm, a w tym dużym właśnie zamierzałam trzymać sobie jakieś takie, y, rzeczy, które teraz trzymam w koszyczku plastikowym. Więc jakbym to zagospodarowała, to Wam pokażę. No i teraz Wam opowiem sytuację właśnie, jaka miała miejsce. E, wyglądało to mniej więcej tak, że, mm, ten pojemnik był pusty, teraz tu są scrunchie. I może ja przestawię sobie jakoś, y, telefon, żeby Wam to lepiej, e, zobrazować. O, nawet to nie jest zły kadr, tylko światło jest słabe.
No i wyglądało to tak, że na prawym ramieniu miałam torbę dosyć ciężką, a tutaj e, niosłam taką górkę. Tu był ten pojemnik, e, tutaj miałam ten czarny i w środku mniejszy, a tu był różowy bez scrunchie. E, I w tym różowym znajdował się jeszcze ten pojemniczek, który teraz kupiłam na cukier. No i czekałam na przystanku na autobus miejski i trzymałam to w ten sposób. I nagle tak zawiał mi wiatr, że poleciało mi to całe, te dwa pojemniki. E, I tak, ten jasny welurowy wylądował na przystanku autobusowym, gdzie właśnie autobus stał tam e, troszeczkę wcześniej. I on sobie poleciał w brudny chodnik z deszczem, w piach i w ogóle syf. A ten pojemnik mniejszy na cukier poleciał w ogóle na ulicę. E, jeździły tam samochody. Ja już myślałam w ogóle, że nic nie zostanie mi z tego pojemnika, że jakiś samochód po prostu mi na to najedzie. Ale przejechały trzy czy cztery samochody. Nadal tam stał autobus, za nim jeszcze jeden i to były w ogóle moje autobusy, którymi ja miałam jechać. Postawiłam to na chodniku. Pan w ogóle, e, jakiś pan na przystanku podał mi ten pojemnik e, i z tego wszystkiego to nawet zapomniałam mu podziękować. E, właśnie on mi go podał i tutaj postawił. I jak zobaczyłam, że ten pojemnik jest brudny, to po prostu miałam łzy w oczach, bo tak mi się podobał i po prostu dopiero go kupiłam i się cieszyłam, że go mam. A wiecie, spadł i mi się ubrudził i jeszcze jak czarny by spadł, no to też by się ubrudził, ale nie byłoby tego aż tak widać. A ten jasny mi spadł i się ubrudził. No i korzystając z chwili, że nie jechały samochody, pobiegłam po ten pojemnik i udało się go uratować, więc jest ze mną i wrócił. Natomiast tutaj mi się połamała trochę pokrywka, nie widać tego, no ale jak tu cukier będzie, to nic się nie stanie. Więc e, taką miałam dzisiaj właśnie przygodę, niezbyt fajną, bo mega się wkurzyłam właśnie na to, że ten mi się pobrudził. Wy teraz tego nie widzicie, ponieważ to wyglądało tak. Ja Wam tutaj wstawię zdjęcie, jak to właśnie wyglądało. No i wróciłam do domu, e, opowiedziałam tą historię swojemu chłopakowi. No i kurczę, widział, że mi smutno, że ten pojemnik się pobrudził i po prostu pomógł mi go wyczyścić i udało się go wyczyścić właśnie nawilżonymi chusteczkami dla dzieci. Także teraz już mam czyściutki pojemnik i wszystko jest w porządku, tak jak było w chwili zakupowania go. Także taka historia, już gadam tutaj osiem minut do Was. E, ciekawa jestem, kto w ogóle słuchał, a kto przeklikał, ale stwierdziłam, że podzielę się tą historią, no bo nie codziennie się takie coś zdarza. Dobrze, że w ogóle na tę ulicę samochody nie jechały, bo ja naprawdę już myślałam, że ten mały pojemnik, no to nie byłaby duża strata, tak? Ale i tak się wkurzyłam, e, bo bardziej było mi szkoda właśnie tego welurowego, że się pobrudził, niż e, gdybym miała stracić tamten. No natomiast e, udało się uratować oba, także e, tak, tak to wyglądało u mnie dzisiaj. A teraz e, pokażę Wam haul zakupowy spożywczy z Lidla i Biedronki. A więc tak, tutaj mam już pomieszane rzeczy łącznie z Biedronki i z Lidla, więc pokazuję Wam je od razu. Tutaj mam takie chrupki, one są z Lidla, to jest smak fromage. Ja je bardzo lubię.
Następnie mam e, cukier puder z myślą właśnie o lukrze królewskim do pierniczków. Robiłam go rok temu i wyszło mi spoko. E, następnie mam śmietanę osiemnastkę. Kolejno mam e, dwa małe bleczki. One są dostępne właśnie w Lidlu. E, pięć bułek. W ogóle to są moje ulubione bułki z Biedronki. To są bułki poznańskie i bardzo je lubię. Jeszcze w ogóle były całkiem cieplutkie, jak je brałam e, w sklepie. Następnie mam sodę oczyszczoną. Dwie czekolady mleczne na polewę, również z myślą o pierniczkach. Makaron penne. Mm. Później mam krem do rąk z Lidla. W ogóle to jest jakaś inna wersja i wzięłam właśnie sobie taką. Nie chcę się wyostrzyć. Luksusowa pielęgnacja z olejkiem arganowy, arganowym i masłem shea. Jak patrzyłam na skład, to jest taki, no, całkiem okej. Okay. Następnie wzięłam kakao, takie z Biedronki. Szukałam Nesquika, ale nie mogłam się doszukać. Kolejno mam e, takie trzy posypki właśnie z myślą o pierniczkach czy tam babeczkach. Tutaj mam takie perełki cukrowe, one rok temu bardzo ładnie wyglądały właśnie na pierniczkach. Te też miałam rok temu, to są srebrne perełki. I tu mam jeszcze posypkę czekoladową. I oprócz tego jeszcze wzięłam w Lidlu takie barwniki. W ogóle to było ostatnie opakowanie znalezione gdzieś na bocznej półce. Ja zazwyczaj używałam tych barwników z doktora Oetkera, ale no teraz wzięłam te, bo nie było nic innego, nawet w Biedronce nie było. I one wyglądają tak. Więc zobaczymy, jak się będą sprawdzały. Kolejno wzięłam dwa pudry z Biedronki, ponieważ było minus pięćdziesiąt procent na drugi produkt Bell lub Eveline. No i wzięłam sobie w sumie na przetestowanie. Wydaje mi się, że Kornelia ich kiedyś używała i je lubiła, ale nie wiem, czy to były dokładnie te. Teraz nie mogę otworzyć jedną ręką, ale chciałam Wam pokazać, bo normalnie te pudry kosztują trzynaście złotych, a w ogóle w środku mają jeszcze lusterko i taki puszek. I to jest ich kolor, tutaj mają zabezpieczenie. Ja właśnie sprawdzałam, czy nikt tego mi nie dotykał, czy się nic nie posypało. To nie jest żaden kolor, to jest jakby transparentny e, i są one matujące. Także zobaczę w sumie, jak się będą sprawdzały u mnie. E, I następnie wzięłam w ogóle znowu mieszanki orzechów, e, ponieważ była fajna cena. Jak się brało dwie e, paczki, to jedna wychodziła osiem dziewięćdziesiąt dziewięć i też mają dwieście gram jak te ze Stokrotki. Więc mam teraz zapas orzeszków na długi, długi czas. Także w sumie to by były wszystkie zakupy. E, plan właśnie na dziś jest taki, żeby zrobić pierniczki, ale nie wiem, czy zawrę to jeszcze w tym e, vlogmasie, bo już trochę tego było, a jeśli nie, to po prostu pokażę Wam to w następnym vlogmasie. I I tyle z zakupu. Dobrze, a teraz z powrotem wrócę tutaj e, i otworzymy sobie kalendarz adwentowy. Dzisiaj mamy dwudziestego grudnia i jest taka słodka czekoladka, żeby mi nie wypadła, z misiem i choinką. Więc ja ją sobie zaraz zjem, ale to zaraz. E, I tak, e, opowiadałam Wam troszeczkę o dzisiejszych zajęciach. Napisałam to kolokwium, też Wam troszeczkę już o tym mówiłam. E, I chciałabym umyć włosy, ale nie jestem pewna, czy nie będę wychodziła jeszcze dzisiaj z domu, a nie lubię wychodzić jakby już po umyciu włosów z domu tego samego dnia, nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale nie lubię, bo zaraz pewnie bym była szybko przeziębiona. Ja właśnie tak, tak mam i <laughs> do tego jestem zdolna. Mm, w ogóle zmarzłam mega i teraz jestem cały czas w bluzce i bluzie, mam cały czas lodowate ręce. W ogóle to rano się przebrałam, bo jednak pojechałam w bluzce z długim rękawem czarnej, a czarną, a nie mm, w tamtej szarej bluzie. Więc tak, teraz jestem sama w domu. Muszę tutaj poogarniać te rzeczy z haula zakupowego. Ehm, poczekam na info o foremkach. I chciałabym w ogóle rozrobić ciasto na te pierniczki, ale jeszcze się wstrzymam, bo nie wiem, czy będę miała właśnie foremki. E, I to by było w sumie na tyle. Nie jestem pewna, czy jeszcze coś dzisiaj tu dogram, bo mycia włosów nie <laughs> nagram i tak. A poza tym ono będzie wieczorem. E, no i zobaczę po prostu, czy będę robiła te pierniczki. Ale to mówię, najprawdopodobniej e, pojawiłyby się już one w drugim vlogmasie, także wyczekujcie, subskrybujcie i lajkujcie, komentujcie. E, czy Wy macie w planach robienie pierniczków w tym roku? Bo ja robiłam rok temu właśnie z przepisu Ania gotuje takie miękkie pierniczki i polecam, bo były naprawdę bardzo dobre. A w tym roku no chyba będę zmuszona wykorzystać jakiś inny przepis na szybkie, miękkie pierniczki bez leżakowania. Także tak to u mnie wygląda. Dobra, ja na razie zmykam, idę tutaj poogarniać te rzeczy e, i tak dalej. Prawda jest taka, że zobaczyłam, że już mam sporo materiału z dnia wczorajszego i dzisiejszego. E, stąd też chciałabym zakończyć tego vlogmasa po prostu w tym momencie, zmontować i opublikować, żeby Was po prostu też nie zanudzać taką dużą ilością e, materiału. I jeśli wydarzy się tak, że te pierniczki będę dziś robić, to będę nagrywała osobnego vlogmasa i opublikuję go jutro lub pojutrze. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vlogmasa. Był on troszeczkę długi, dajcie znać, czy dotrwaliście do końca. No i żegnam się z Wami. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. No i widzimy się już w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia, cześć!